Cześć, Sylwia Kwiatkowska, Vedic Art i muzykoterapia. Jestem w kolejnym dniu trzydziestodniowego wyzwania z nagrywaniem filmów z moim tematem o tym, jak wyszłam z korpo. Dzisiaj w zupełnie innych przestrzeniach, w łazience. A z jakiego powodu? Zaraz pokażę Ci coś, co pomagało mi być w korporacji i co pomaga mi teraz balansować te myśli, które krążą, pomysły kreatywne, informacje, ilość informacji, która jest tutaj w obszarze naszej głowy, którą my przetwarzamy każdego dnia, którą przetwarzamy pracując w korporacji i też w momentach, kiedy analizujemy, myślimy, czy dana sytuacja jest dla nas, czy coś zrobić inaczej, jak to zrobić. Bardzo, bardzo dużo tutaj w tej głowie naszej się dzieje. I ja, pracując w korporacji, odkryłam też w tym czasie, jak bardzo wspiera mnie Ajurweda, jak bardzo wspierają mnie masaże praniczne, czyli takie, które uruchamiają przepływ energii w ciele. I zobaczyłam, jak bardzo dobrze robi mi masaż głowy. Czyli tu wszystko, co mamy nagromadzone, może być wymasowane, poukładane, zbalansowane i jednocześnie wychłodzone, czyli to, co się tutaj kotłuje, grzeje i pali, i ogień, i płonie w naszej głowie, i jeszcze wiatr te nasze myśli pędzi do przodu i czujemy, że po prostu za chwilę się spalimy, to polecam Ci właśnie wychładzający taki masaż na głowę i który bardzo dobrze tam potrząsie tą głową, i też olej kokosowy, który Ci polecam do takiego masażu, jest olejem, który wychładza. Czyli ten ogień, który się tam kotłuje, działanie, które jest dominujące w naszych czasach i dominujące w, szczególnie w pracy w korporacji. Ten olej wychładza to działanie i uspokaja, balansuje. Powoduje, że my wybieramy, w jakie działanie na chłodno wchodzimy i w bardziej, w większej stabilności z tym, co chcemy robić. No i teraz w skrócie. Ja rozgrzewam olej kokosowy w takim naczyniu na gazie. Uważaj, bo olej podgrzany potrafi poparzyć, więc delikatnie tylko rozpuszczasz ten olej i najlepiej właśnie sprawdzić sobie tutaj palcem, czy ten olej jest wystarczająco ciepły. Mój akurat jest już chłodny, natomiast ja sobie ten olej nałożyłam. Teraz uwaga, będzie demonstracja. Czyli z tymi włosami które ja akurat stosuję ten masaż przed każdym myciem włosów, więc nalewasz sobie ten olej na dłoń, robisz taką miseczkę z dłoni, uważaj, żeby tu się wszystko zostało w tej miseczce, zamykasz dłoń i robisz sobie tutaj taki niewielki otworek. Patrzysz tutaj, odmierzasz sobie przestrzeń, gdzie dobrze nalać ten olej i ten olej sobie wylewasz na czubek głowy, kładziesz dłoń lewą na czubku głowy, nakrywasz prawą i rozcierasz przeciwnie do wskazówek zegara. Rozcierasz dobrze, dobrze, dobrze. Czujesz po prostu, jak ten olej się rozchodzi, a później przeczesujesz włosy dłońmi. I to jest rozprowadzenie oleju. Przy okazji sobie rozczesujesz włosy. Tak troszkę może ich też powychodzić, to jest naturalne. Jak jest to niewielka ilość, to to jest naturalne. I kolejny krok w masażu głowy. Układasz dłonie, palce w tak złączone i rozcierasz dookoła głowy, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Dookoła głowy. I tak trzy razy. Uśmiecham się do tych myśli, które się pojawiają teraz. One się tam układają. I znowu sobie przeczesujesz włosy. Kolejny krok jest, a, ustawiasz dłonie w takie, w takie koszyczki. Łączysz swoje palce i zaczynając od skroni, kręcisz takie kółeczka. I z tyłu głowy tutaj zawracasz. I jeszcze raz. I trzeci raz. Teraz przeczesujesz włosy.
Z delikatnością, uważnością. Teraz będziemy rysować zygzaczki na głowie. I one wyglądają w ten sposób. To są takie zygzaki, które rysujesz sobie dookoła głowy palcami wskazującymi. I to też możesz powtórzyć trzy razy. Przeczesujesz włosy, rozprowadzasz ten olej, który jest na od czubka głowy, rozprowadzasz po całych włosach. I kolejny element to jest ustawienie dłoni w taką pozycję. Przytrzymujesz drugą dłonią połowę głowy, nakładasz sobie od skroni i mocno przyłożoną dłonią rozcierasz jedną stronę głowy. Tak trzy razy. I teraz przytrzymujesz tą część głowy, dokładasz płaską dłoń do drugiej strony i rozcierasz głowę, skórę na głowie i włosy. Dociśnięta dłoń do głowy. To też powtarzasz trzy razy. I znowu rozczesujemy za każdym krokiem. Rozczesujemy włosy. Kolejny krok to jest złączonymi palcami wskazującymi przez środek głowy przeciągasz taką linię aż tutaj do końca swojej głowy, u podstawy czaszki. I drugi raz ta linia, tak samo palcami wskazującymi w miejscach tutaj tak nad końcem łuku brwiowego.
I linia się spotyka też tutaj u podstawy czaszki. Kolejna linia to jest tutaj nad uszami, z jednej i z drugiej strony. I przeciągasz tą linię wzdłuż, idziesz do końca tej czaszki i znowu na dół. Tutaj spotykają się na samym dole palce wskazujące. Kolejny motyw, jeden z moich ulubionych i włosy bardzo, bardzo to lubią. Zbierasz włosy w taką kitkę na czubku głowy, skręcasz włosy bardzo sztywno, mocno. Jeżeli masz krótkie włosy, to po prostu zbierasz maksymalnie te włosy, jak możesz ich najwięcej. Jeżeli masz dłuższe włosy, to właśnie robisz taką kitkę. Czyli skręcamy sobie tutaj, tak żeby złapać jak najwięcej tych włosów i pociągasz do góry. Te cebulki, które czują, że żyją, są pobudzone do życia. I ostatni element, który bardzo, bardzo lubię, to są takie uderzenia w głowę. Tak luźnymi palcami całą głowę opukujesz. I też robisz to okrężnym ruchem, przeciwnie do wskazówek zegara. Ja się śmieję, że to są takie wychodźcie, głupie myśli. <laughs> Dobrze. I to tyle na teraz. Daj znać, jak Ci jest. A teraz myjesz głowę, możesz trochę zostać w takim właśnie naoliwionych włosach też. Jak masz możliwość w ogóle teraz pracy z domu i możesz sobie posiedzieć z takim olejem na włosach, to posiedź sobie po prostu, jak masz coś bardzo intensywnie, jakąś czynność, do której właśnie potrzebujesz użyć intensywnie tego intelektu, to jak najbardziej ten olej stabilizuje i wychładza i pozwala Ci po prostu myśleć na chłodno. A, a czasami jest nam to bardzo, bardzo potrzebne. Daj znać, jak Ci jest z tą inspiracją. Wszystkiego dobrego dla Ciebie.